Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek. O, bo nie słyszeliście, że Karol jest chory, jestem na wakacjach. Pamiętacie tego psiaka? A wiecie, że kotek! Widzicie? Tam kotek chodzi. Kotek. Poszedł sobie. Poszedł sobie kotek. Chodźmy zobaczyć, jak tam u kota. My się boimy, nas kot, pies duży można zjeść. Nie ma go. Nie ma tego psa. Nie ma kotka. Poszedł sobie. Kiciuś. Ale był fajny. Bo nawet wy fajnie widzieliście tego kotka. No. I ktoś tu w tej ławce. Jesteśmy. Chodźmy na te, który to pies szczekł.